Witajcie kochani w pierwszym odcinku. Za chwileczkę będzie drugi.
<laughs> Ślicznie, ładnie to przygotowałeś, Kudełek, piąteczka. E, witamy Was, widzowie, serdecznie e, z naszej, kochani, Kruszyn Areny.
Tata! Tata!
Powłóczyliśmy tak, Kudełku.
Tata! Będziemy robić te naklejki czy te?
Słuchaj, będziemy robić i te, i te. Słuchajcie, kochani widzowie.
Najpierw te, czy najpierw te?
Pomalutku. Najpierw to daj się przywitać z widzami i trochę pogadać.
Ale najpierw te, czy najpierw te?
I zaraz będziesz gadał, dobra?
Ale najpierw te, czy te?
Najpierw te.
Potem te.
Kochani widzowie, yy, odcinki z Kudłatym są wspaniałe, piękne, yy, takie nie do poukładania, bo Kudełek to chłopczyk czteroletni, który czasami, no właśnie tak jak teraz, ma za dużo energii. Odcinek nagrywamy rano. Czego nie poszłeś do przedszkola, się pytam.
Bo chciałem najpierw do szkoły.
<laughs> Daj buzi, bo chciał do szkoły. Słuchajcie, Kudełek w małym kryzysie wstecznym.
Mm, mm.
Na razie, na razie go coś odrzuciło od przedszkola.
O!
E, kochani, możemy mieć trudny odcinek, ale myślę, że go nam wybaczycie. Ja mu go obiecałem od rana.
O! Tata, jaka to karta?
E, to jest, no właśnie, jaka to karta? Co to jest za karta, powiedz? Kto tu jest na tej karcie?
Messi.
Nie, no nie zgaduj, kto to jest.
Ronaldo.
O właśnie, <laughs> widzicie? Jak nie Messi, to Ronaldo. E, taką masz koszulkę piękną właśnie, Ronaldo. Nasi widzowie, posuń dupkę kawałek. E, jesteśmy w końcu na Kruszyn Arenie, z czego strasznie się cieszymy, dlatego że włóczyliśmy się dwa dni, kochani, za piłką nożną. Byliśmy na fajnej, wielkiej imprezie we Wrocławiu, e, na Olympic Trophy. E, stamtąd, kochani, przywozimy, jak wiecie, albo nie wiecie i tego wam nie powiem, bo ten odcinek będzie między turniejami leciał, także nie chcemy wam go spoilerować, ale zagraliśmy z Zagłębiem Lubin fajny turniej. Potem na drugi dzień, kochani, Chojnik Jelenia Góra nas zaprosił na Gryf Cup do Świdnicy. Wspaniały turniej, kochani, świetna zabawa, także przez dwa dni mnóstwo piłki nożnej, kochani, u nas. Oczywiście cały czas z nami jeszcze sprzed tygodnia turniej i medale moich dwóch kochanych małych szabełków. Który to jest twój medal, Kudełek? Który twój? Mogę ci go na szyję nałożyć?
Nie.
No dawaj ta kocza z medalem, nie chcesz z medalem?
Nie. Nie.
A za co go dostałeś, powiedz widzom? Za co go dostałeś?
Na pierwsze miejsce.
Za pierwsze miejsce. Słuchajcie, strzelili w sumie chyba dwie bramki.
Tata, my pierwsze miejsce, niebieskie, drugie czerwone.
No. No właśnie, jakby nie było, Kudełek wygrał zawody. E, zdobyliśmy swoje dwie honorowe bramki, wystartowaliśmy brygadą, jak pamiętacie, Bambini w turnieju skrzatów. Świetnie się pobawili. Mamy wspaniały, kochani, dyplom, mamy, kochani, medale. Świetna zabawa. Ale teraz podsumuję jeszcze te ostatnie turnieje w dwóch słowach i zaczynamy odcinek. W tym odcinku, żebyście wiedzieli, robimy Grand Derby. Będzie pojedynek, kochani, Barcelona. A ty jaką masz koszulkę? Kto ty jesteś dzisiaj?
Taka.
No to jest właśnie yy, Ronaldo, ale z jakiej jesteś? Pokazał na godło.
Nie, na to pokazuję.
No, no bo to jest to godło. No to kogo ty jesteś? Yy, kim ty dzisiaj jesteś?
Barceloną czy Realem?
Ale.
On jest dzisiaj Realem, widzicie? A ja jestem Barceloną i u nas będzie Grand Derbi. Zrobimy pojedynek, otworzymy, kochani, multipaka naklejek, dlatego że chcemy te naklejki zbierać. One są piękne, ładne, trzysta sześćdziesiąt pięć, bardzo mi się to podoba. Będziemy szukać tutaj e, graczy e, z Realu i z Barsy. E, normalnie zrobimy pojedynek, kto go wygra, przegrany.
Tata, to jest teraz?
Co, co przegrany robi? dziesięć pompek, nie?
Nie, jedenaście.
jedenaście pompek. Uff, no to nie wiem, czy dam radę. Ty dasz radę? On mówi, że da. Słuchajcie, kochani, także e, oczywiście naklejki stąd się nie liczą, bo już Kudeł miałby dwa zero, dlatego że tu już jest Bale i Rodriguez na naklejkach, a Bars...
I on.
No ale Realu tu nie ma. E, przepraszam, Barca jest, to liczą się, mamy dwa dwa. Ja będę tutaj miał Jordi Albę i Mascherano, a ty będziesz miał Bale'a i Rodrigueza, czyli na razie dwa dwa, kochani, w start packu, ale zobaczymy, co się kryje w saszetkach.
Ja będę miał.
Za momencik będziemy to otwierać. Natomiast zanim to otworzymy, kochani, to jeszcze wrócę na sekundkę do turnieju. Spotkaliśmy Krystiana ze swoim wspaniałym synem we Wrocławiu. Znacie ich z naszego kanału, to wspaniali kolekcjonerzy. Kochani, mają wspaniałe stoisko, często towarzyszą dziecięcej piłce nożnej. My się poznaliśmy kiedyś na Deichmann Cup. Wtedy dostaliśmy, nie wiem czy pamiętacie, Messiego z drogi do Brazylii. A dzisiaj, kochani, naszą kolekcję zasyła...
Tutaj, tata, tutaj raz, dwa.
Za... Dzisiaj za, zasila kolejna wspaniała karta, kochani, Limited Edition Ronaldo właśnie z drogi do Brazylii.
A tutaj raz, dwa, trzy.
Słuchajcie, pokażę go wam na zbliżeniu, e, tylko na spokoju, niech się troszeczkę ogniskowa kamerki e, nam, kochani, u, e, ułoży.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Zobaczcie, przepiękna karta. Zresztą może inaczej. Ronaldo będzie czuwał nad przebiegiem e, naszych zawodów, żeby były, e, słuchajcie, e, prawidłowo rozwiązane.
A te karty.
Także, a potem pokażę go wam, e, przyjdę tu.
A to jakieś karty.
No te karty są tutaj, wiesz dlaczego? Bo z tych naklejek układa się napis i z tego napisu można trafić naklejkę, koszulkę lewego.
A tutaj jeden.
Zaraz tatuś ci powie, o co chodzi. Także, kochani widzowie, Wrocław Olympic Trophy, przepraszam, turniej za nami. Świetne doświadczenie, fajna gra, bardzo fajne drużyny. Słuchajcie, dużo wspaniałych znajomych spotykamy w Świdnicy na Gryf Cup. Gramy z Chojnikiem, naprawdę świetne zawody, tam się dużo <laughs> dzieje. Nic wam nie spoileruję, dlatego że ten odcinek leci najprawdopodobniej przed turniejami. Mamy bardzo dużo materiału nagranego, natomiast staram się tak, żebyście ci od kart dostali troszkę, ci co kochacie piłkę troszkę.
Trzy, cztery, pięć, sześć,
Mamy odcinki z Kruszyn Areny, nagraliśmy dla was piękny secik z Fify.
jeden, siedem.
Kto nie widział, musicie to zobaczyć, kochani. To jest United, Foot United turniej, ale emocje. Uff, nic więcej nie powiem, kochani, ale dobry secik dla was nagraliśmy. Sami zobaczycie, jak to się skończyło. Ty mi nie gnić i nie psuj albumu. Możesz sobie spokojnie oglądać, wiesz, o co chodzi, dobra? Dawaj buzi. Także za momencik rozpoczynamy z Kudełkiem, kochani, jego ulubiony odcinek. Co będziemy robić? Co to są?
Naklejki.
Naklejki w sa...
Setka.
saszetkach. Ulubiona zabawa Kudełka, kochani, także Kudełek też nam się wkręca, nie dość, że jest świetnym zawodnikiem i wspaniale gra w piłkę, to bardzo wkręca nam się, kochani, w karty i w naklejki. E, zobacz, Kudełku, co jeszcze przed nami. Jeszcze, widzowie, będziemy z Kudełkiem uzupełniać album e, z Euro dwa tysiące dwanaście e, naklejek, także Kudełek, ja wiem, że ty masz piękne ciuchy, to się w to ubierzemy. Będziesz potem ze mną robił te naklejki?
Tak.
Także jeszcze będziemy mieć taki odcinek, kochani, ale przejdźmy do rzeczy. Grand Derby, czas zacząć. Wielki pojedynek, Kudełek kontra Tato. Na razie album, kochani, FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć odkładamy na bok. E, słuchajcie, dlaczego trzymamy awersy? Dlatego, że jeżeli uda się ułożyć z tych awersów e, hasło, w, e, z tyłu na okładce katalogu jest, są da, dane konkursu.
O.
Jeżeli uda się ułożyć hasło, wysyłamy, jest szansa na e, fajne nagrody. Także Gutek się zapalił, chce to e, spróbować zrobić. Gutek z Nadią w szkole. Dzisiaj jedziemy wszyscy...
A baba. E.
No. Dzisiaj jedziemy wszystkie szabełki gdzie, Kudełku? Zdróweczko. Gdzie dzisiaj jedziesz?
E.
Do trenera Mateusza. Gdzie?
Wesele.
Na salę, na co? Na...
Na hal.
Ale co będziesz tam robił?
No, geometria siki mam.
Grał mecz, się kiwał, po prostu trening, powiedz, tato.
Trening.
E, kochani, skąd u nas tyle białej, białego, czerwonego? Ano stąd, że jutro lecimy do e, Wrocławia. No troszkę nam smutno, kochani, że Lewy z Krychowiakiem opuścił zgrupowanie, ale z drugiej strony cieszy nas fakt, bo może zobaczymy e, fajny futbol w wykonaniu zmienników, szansę dostaną inni.
Ding dong, ding dong, ding ding.
Może Kapustka więcej pogra, na, liczymy na bramki Milika, naszego ulubieńca, także e, trochę smutno nam było na początku, natomiast okej.
Tata.
Kudełku, słuchaj, ty szukasz w swoich saszetkach e, z Realu Madryt, ja szukam z Barcelony, dobra? Ja szukam z takim godłem, ty szukasz z takim godłem, dobra?
A to kto?
A to jest Borussia Dortmund, czyli tego na razie nie szukamy. E, kochani, my wam te wszystkie naklejki, które wyciągniemy, pokażemy.
Tata.
Ja kamerę wejdę i zrobię zbliżenie, dlatego że nasz kanał jest inny od innych.
Tata. Tata. Tata.
My nie kręcimy, kochani, rąk z saszetkami, dlatego że nie jesteśmy typowym kolekcjonerem, tak?
Tata. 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 Tatuś. To jest raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście.
To dostaliśmy w gratisie. Dostaliśmy dwanaście, sasze, dwanaście naklejek dostajemy w gratisie, a wśród nich mamy Bale'a, Rodrigueza, Schmelzera, Suboticza z Borussii, z Olympiakosu jest Cambiasio i Fuster, z, z Barcelony jest Javier Mascherano, Jordi Alba. Teraz mamy z Corinthians, zdaje się, tak? To jest chyba godło Corinthians, ta kotwica. Tak, to jest, kochani, Danilo i Renato Augusto. I mamy na koniec jeszcze z Ajaxu Amsterdam, e, Serrero i Lais Sean, czyli Shone. Czyli w tym momencie to dostaliśmy w gratisie. Natomiast, Kudełku, saszetek mamy sześć. Proszę sobie wybrać trzy saszetki.
Wybieraj sobie trzy saszetki. E, będziemy za momencik z naklejkami. Pamiętajcie, Grand Derbi tylko na kanale F C Szabełki.
To to takie trzy.
No, te trzy, a te trzy moje, tak?
Tak.
Pamiętaj, ile robimy pompek, kto przegra?
Jedenaście.
jedenaście. E, kto zaczyna? Ty pierwszy czy ja?
Ja.
Dobra, to tato ci tu weźmie, odkroi tak, że tylko ja odkroję, dobra? Żebyś czasami naklejek na mnie e, przeciął. Wiesz, o co chodzi, kudełku, nie?
Nie.
Ty jesteś jeszcze malutki, tak?
Ja bym nie przeciął.
Nie przeciąłbyś?
Nie.
A bo ty w ciachaniu jesteś dobry, nie?
No.
Aha, ja wiem, ale właśnie jesteś tak dobry, że boję się, że mógłbyś nam coś przeciąć, no. A ja wolałbym nie, bo tutaj są...
Ja nie przetnę.
Bo niektóre naklejki są naprawdę przepiękne. Tu, kudełku, zobacz, tatuś obkraja y, dookoła, a kudełek będzie szukał Realu. Chyba że znajdzie moją Barsę. No, robimy pojedynek. Grand Derbi, czas zacząć.